Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie, jestem Bartones, widzimy się na stronie CSGO Skins oczywiście. Pamiętajcie, że z kodem Bartones dostajecie 10% bonusu do wpłaty, przykładowo sobie wpłacacie stóweczkę, macie dychę za darmo. Tak samo jak sobie wpłacicie stóweczkę, przynajmniej stóweczkę z właśnie kodem Bartones, to jesteście w giveawayu na te trzy piękne skiny. Więc myślę, że się opłaca, chyba że sobie chcecie wpłacić więcej niż dychę, to wtedy macie więcej procent szans na wygraną. Pamiętajcie też, żeby lajkować i komentować, ponieważ w niedługiej przyszłości będę z tych komentarzy losował ludzi, którym wręczę kompletnie za darmo jakiegoś skina. No i dobra, zaczynamy, mamy 2,5 tysiąca złotych. Słuchajcie, skończył się tutaj ten event, który był, ale to nic się nie dzieje. Idziemy sobie na bitewki, słuchajcie, zrobimy sobie, ktoś tutaj zrobił fajną bitewkę, kurwa 5000, nie stać nas, więc robimy ją sami. Słuchajcie, damy sobie na sam start tutaj na Jester Modach może te tańsze skrzyneczki, na przykład M4, no tańsze, no 3 stóweczki, damy sobie dwie i dołączymy tutaj przykładowo Gold Case'a za 200 oraz Sport and Field Collection. Na sam start bitwa gruba za 1000 ponad złotych, więc trochę ryzyko jest, ale spokojnie, może być tutaj nawet zajebisty profit. Więc sobie sprawdzimy, dodaj bota i uwaga, zaczynamy. Bot Michael, ciekawe co tutaj wypadnie, czy nam, czy Michaelowi, no na pierwszy start tutaj same gówno leci, ale spokojnie mamy jeszcze jedną skrzyneczkę M4, która daje nam no droższego, ale to nie jest nic specjalnego. Bitwa kosztowała ponad tysiaka, więc kiepsko. Dobra, tutaj dostajemy stickera za 170. To też jest drogie, ale słuchajcie, bitewka jest na minusie. Na minusie połowę prawie lipa. Prawie 5 stówek poszło się jebać. Może pójdziemy sobie na skrzyneczki i sobie otworzymy na przykład Anarchy Case'a za 200 zł. Zobaczymy, może nam się tutaj przyfarci i uwaga, AK-47 Lit Mueso. No myślę, że no jest plus, fajnie, 8 dyszek, spoko, ale my chcemy większy plus i wbijemy sobie tutaj 13 skrzyneczek, słuchajcie, ze stickerami All Star Case, bitwa za 1090 zł. Zobaczymy, tutaj może być fajny profit, ale tutaj właśnie celujemy w te droższe, na przykład tą za 113 zł, fajnie, fajnie się tutaj zaczęło, wyprzedzamy go prawie połową, więc jest ok, ale spokojnie, oj i teraz właśnie on nas wyprzedza. Dostał stickera za stówkę, różnica jest między nami około 5 dyszek, ale spokojnie, jeszcze jest 8 skrzyneczek. Jeszcze jest 8 skrzyneczek, może tutaj się stać wszystko, ale ciekawi mnie, czy ona w ogóle da tutaj plus, bo bitwa kosztowała, przypominam, prawie 1100 zł, więc grubo. Dostajemy teraz stickera, słuchajcie, za 365 zł. Zajebiście, mamy 5 stówek ponad, ale spokojnie, tego plusu jeszcze nie ma tutaj. Okej, jeszcze tutaj face za 3 stówy. Dobra, dobra, plus już jest. Teraz 4 skrzyneczki zostały, no 3 na dobicie, żeby tutaj fajnie, tutaj dobija, ale kurwa lekko się zmniejsza. Dwie stówy jest różnicy. Chciałbym to wygrać, no nie gadaj, nie gadaj takich rzeczy, że on pod koniec nas wyprzedzi.
Dobra, jest nasze i słuchajcie, jest zajebisty profit, bo odrabiamy się z tamtej bitwy, którą nawet mamy na plusie, słuchajcie, 3 stóweczki mamy na plusie z tego, co zaczynaliśmy, więc jest fajnie. Dobijam sobie na bitewkę na 3 osoby, ale chyba tutaj one man, one pal nie chce nikogo dodać, więc poczekam jeszcze 5 sekund, a jak nie doda, to wychodzimy. Dobra, nie dodał nikogo, więc idziemy dalej. Bijemy sobie tutaj, ale 17 skrzyneczek, może potem zobaczyć, czy ją wygrałem. Idziemy sobie dalej, mamy 2656 zł. Kurwa, co ja zrobiłem? Ja pierdolę, myślałem, że to kosztuje 200 zł. Co ja odjebałem? Kurwa, myślałem, że serio to kosztuje 200 zł. Źle popatrzyłem na cenę bitwy i jeszcze to przegrywamy taką kwotą. Kurwa mać, co ja zrobiłem? Okej. Czekajcie, bo to jest do wygrania. To jest do wygrania. Bitewka jest na razie łeb. O kurwa, dobra, GG. Ja pierdolę, co ja zrobiłem? Oh, ja naprawdę myślałem, że to jest bitwa za 200 zł. Kurwa mać, zostało nam 463 zł. Bijemy sobie tutaj. Ja pierdolę, no nie gadaj. Ale odjebałem. Jakbyśmy to wygrali, to byłoby spoko, bo tam plusik był x2, wygrał ponad 4000 zł, no ale no widzicie, to nie było dla nas, kurwa. Jest lipa, no jest kurwa lipa. Okej, proszę Faktoryniu. No, minimal wear, w sumie już bitewka jest na plus. No ale kurwa, no 2000 poszło się jebać. Może damy radę to odrobić. Dobra, to jest na plus i to fajny plus. Ponad x3, mamy 900 zł. No kurwa, wbijemy sobie tutaj i zobaczymy. Jak to przegramy, to robię all-ina i chyba kończymy na dzisiaj. No na razie jest web w web, więc spoko. Dobra, prześcignęliśmy go, ale spokojnie. Te grubsze skrzynki się zaczynają tutaj pod koniec. Jest nawet Frostbite za stówę. Ja pierdolę, co ja zrobiłem tamtą bitwą. Okej, wygrywamy. 5 dych ponad jest różnicy między nami. No nie gadaj. Kurwa, no i nas wyprzedza teraz ziutek. No tutaj nic ciekawego. 13 zł różnicy. O ja pierdolę. Bitwa za 4 dychy dała mu kosę za 3000 zł. Wysyłamy mu fakensa. Ja pierdolę, gościu co zrobił. Dobra, został nam chyba all-in. Robiłem bitewkę za 480 zł. Kurwa, no dała mu za 42 zł skrzyneczka 3000 kosę. No to jest coś niemożliwego. Dobra, robimy to samo. Damy nawet na buście. I za 6 dyszek sobie dołączymy jeszcze Cybercase'a.
Ja pierdzielę, no co mu dało? To jest chyba drugi najlepszy drop z tej skrzynki, na który jest chyba 0,01%. Miał farta. Dobra, słuchajcie. Pasuje to wygrać, bo będzie koniec. Będzie dzisiaj już koniec. Jeśli to przegramy, a tak, to może powalczymy. Dobra, wygrywamy, no to jest 3 dychy różnicy, nie tak dużo. Ciekawe, czy w ogóle nam ta bitwa odda, bo kosztowała prawie pół tysiąca. Oj, dobra, <laughs> chyba będzie chujoza. Chyba będzie koniec, słuchajcie. Chyba że ten cyber case coś nas... O kurwa, dobra. No co mogę wam powiedzieć? Ciąg niefortunnych zdarzeń dzisiaj był po prostu. No ciąg niefortunnych zdarzeń. Jutro może będzie lepiej. Pamiętajcie, że kodzik Bartones, nie profit, kodzik Bartones daje wam 10% bonusu do wpłaty. Przykładowo sobie wpłacacie stóweczkę, macie dychę za darmo i jak wpłacicie przynajmniej dychę, to jesteście w giveawayu na te trzy skiny. Chyba że sobie wpłacicie więcej niż dychę, wtedy macie więcej szans na wygraną. Dzięki za oglądanie, widzimy się jutro, cześć!